Cześć, w kolejnym podcaście. Dzisiaj obiecany temat koncentracji. Opowiem o tym, jak działa uwaga, o tym, dlaczego jest ważna w życiu i jak możesz ją wzmacniać. Jednak zanim przejdziemy dalej, proszę Cię, abyś w tym momencie usiadła. Chcę, byś przez ten krótki podcast, mam nadzieję, zobaczymy, ile nam wyjdzie, nie szykowała żadnego obiadu, nie ćwiczyła, nie przeglądała social media. No napić się możesz, jeżeli chcesz, ale raczej skupię się na tym, co będę mówił. Czemu? Powiem to na końcu. Gotowa? Doskonale, więc lecimy dalej. Koncentracja, skupienie uwagi, sama uwaga. Każdy z nas zna te piękne słówka, ale jeśli zapytasz, co one konkretnie oznaczają, to odpowiedzi są bardzo niejasne. Może podobnie jak mi zdarza ci się czasem czytać jakąś książkę i nagle pyk, nie wiesz, o co w niej chodzi. Cofasz kartki do tyłu, żeby zobaczyć, skąd się wzięła ta postać, co to za wątek. Zastanawiasz się, no bo niby czytałaś o tym, a gdzieś ci umknęło to podczas właśnie tego czytania. Ja takie zjawisko zauważyłem u siebie, no i oczywiście zaczęło mnie to maksymalnie irytować. A jak czegoś nie wiem, to staram się znaleźć odpowiedź. No i oczywiście tak było w tym przypadku, więc zacząłem szukać informacji, dlaczego mimo tego, że mi się wydawało, że wykonuję jakąś czynność, no to ta czynność była na odwal tak wykonywana. Multitasking. Zanim przejdę do multitaskingu, taki mały wstęp. Niedawno skończyłem czytać książkę W poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla. Mega lektura, każdemu ją polecam. W skrócie jest to opowieść o człowieku, który przeżył Holokaust, a mimo tego widział sens w swoim życiu. Mimo tych wszystkich okrucieństw, cierpień, koleś był mega pozytywną. Może nie tyle, że pozytywną, ale bardzo ukierunkowaną na przeżycie osobą. Frankl, przy okazji powiem, że to twórca logoterapii, jednego z kierunków psychologii właśnie zajmującego się powrotem pacjentów do zdrowia poprzez pokazywanie im ich sensu życia, stwierdził, że przyszłe pokolenia będą cierpieć ze względu na nadmiar wolnego czasu. Głównie widział to, przyczynę tego widział w tym, że rozwój technologii będzie tak intensywny, że ludzie będą mieli zbyt dużo tego wolnego czasu. Obawiał się on, że człowiek bez bodźców będzie ich szukał na siłę. Widział zagrożenie właśnie m.in. w używkach, narkotykach, alkoholu, byle tylko w czymś, co by dawało temu człowiekowi jakiś ten bodziec. Ja się tutaj zgodzę, bo Frankl miał po części rację. Mylił się jednak w tym, że człowiek będzie się nudził. I o ile prawdą jest, że technologia bardzo poszła do przodu, obecne komputery w stosunku do tych z lat 50. zwiększyły się o bilion razy.
No to kilka zer tam jest. A co 18 miesięcy technologia, jeżeli chodzi właśnie o tą moc obliczeniową, się podwaja. Nie musimy nawet odkurzać, nie musimy nawet ścinać trawnika, to ciągle powtarzamy, że nie mamy na nic czasu. No jak to jest możliwe? Przecież to powinno się całkowicie wykluczać. Technologia poszła tak do przodu, a my ciągle gadamy, że nie mamy czasu. Jak to możliwe, że powinno nam się żyć lepiej, a tak nie jest? A na pewno nie dla naszego mózgu. Takie małe doświadczenie. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio się nudziłaś, w sensie, że nie robiłaś nic. Obecnie w dobie social media jest to chyba niemożliwe. W kolejce do sklepu, na przystanku, u lekarza. Wyciągamy telefon, cyk i już nasz mózg ma swoją dawkę dopaminy i zasuwa. Właśnie, dopamina i działanie sprzężenia zwrotnego. Układ nagrody i chwilowa przyjemność. Nie wiem czemu, ale właśnie wpadłem na pomysł na kolejny podcast dotyczący działania social mediów na wydzielanie dopaminy. Chyba już nawet mam tytuł. <laughs> Może pomyślę, będę chciał pokazać, jak social media zrobiły z nas dopaminowe prostytutki, no bo niestety chyba nimi jesteśmy. No to może być ciekawe. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, to daj znać, w niego zagłębię. Ale okej, wracając do tematu. O co chodzi dziś z tym multitaskingiem? Szybciej, więcej, non-stop jesteśmy atakowani bodźcami. Z telewizji, z radia, z telefonu, laptopa, mikrofali. Jezus, z pralki, nawet za okna. Politycy, lekarze, reklamodawcy, Janusze za ścianę, wszyscy zabiegają o twoją uwagę. Mimo że to tylko gdzieś tam w tle nawet leci, dajmy jakaś telewizja, to i nie do końca wydaje ci się, że tego słuchasz, to twój mózg operuje non-stop. Umysł podświadomy wyłapuje te bodźce i je analizuje. Niby nic takiego, ale jak kiedyś mówiłem, mamy ograniczone zasoby psychoenergetyczne i gdzieś nam ta energia ucieka. Oczywiście za chwilę wyskoczy jakiś robot, który nam powie, że on może 24 godziny na dobę pracować, spać po 3 godziny i robić kilka rzeczy jednocześnie, w ogóle nie wie, o czym ja mówię. Powiem ci, chłopie, tak, albo kobieto. <laughs> Super, cieszę się. Wpadnij do mnie, jak będziesz już po zawale, bo bez względu jakim X-Menem jesteś, to twoje serducho z tytanu nie jest. Kłopot według mnie z multitaskingiem jest taki, że zawsze coś będzie nam uciekać. Jeśli masz pulę 100% energii, 100% skupienia, to żeby ją odpowiednio wykorzystać, musisz się skupić na jednym zadaniu, na przykład na swoim projekcie. I tam ta cała energia poleci.
Ale dodaj do tego na przykład odpisywanie w tym samym czasie na Facebooka czy maila i uwaga już jest podzielona. Dodaj do tego Grażynkę, która przychodzi w czasie pracy i zawraca ci dupę, jak to jej facet ją ostatnio wkurzył, jaki to burak. I znowu dochodzi do podziału uwagi na drobne. Jak myślisz, jak to wpłynie na wykonywanie twojej pracy? Robisz trzy czynności, której żadnej nie wykonujesz porządnie. Jesteś chwilę przy projekcie, chwilę na social media, a chwilę z koleżanką i z jej opowieściami z krypty. No okej, więc od czego zależy wysoki poziom koncentracji? Do tych czynników możemy zaliczyć między innymi właściwą organizację miejsca pracy, czy eliminację rozpraszaczy, a nawet tak zwane wspomagacze. I tu oczywiście mam na myśli jakieś zdrowe przekąski, na przykład orzechy fajnie działają, bądź odpowiednie nawodnienie. To będziemy zaliczać do czynników zewnętrznych, do czynników wewnętrznych i te niestety są dużo trudniejsze do opanowania. Tu będziemy mówić o naszym stanie emocjonalnym, o nastawieniu, o naszej motywacji i o byciu tu i teraz, czyli po prostu o samoświadomości. Ale mimo że czynniki wewnętrzne są trudniejsze do opanowania, nie oznacza to, że są niemożliwe do opanowania. Jednak zanim przejdę, w jaki sposób to można osiągnąć, chciałbym powiedzieć, dlaczego jeszcze warto trenować koncentrację. Bo umiejętność kierowania uwagi tylko w jednym kierunku jest mega istotna. Jest istotna dlatego, że jej brak wykorzystują na przykład obecnie w czasach pandemii politycy, gdy nasuwają nam nowe podatki, ale skupiają naszą uwagę na tematach pobocznych. Kiedyś już mówiłem o tym, w dziennikarstwie nazywa się to czerwony śledź, kiedy politycy chcą coś przepchnąć, to wrzucają jakiś temat inny, budzący emocje. My się skupiamy i oczywiście o tym głównym kłopocie zapominamy. Ale umiejętność skupienia jest także ważna, bo mogą to wykorzystać sklepy, tworząc różne niby promocje, które w rzeczywistości promocjami nie są, albo gdy kłócisz się ze swoim partnerem, bo na przykład miał odebrać dziecko ze szkoły, a pojechał do kumpli na mecz albo na piwo. I on nagle zaczyna ci przypominać o sytuacji, którą ty źle zrobiłaś tam, nie wiem, 300 tysięcy lat temu. Ty zamiast skupić się cały czas na tym problemie, a więc nie odebrania przez niego dziecka, zaczynasz skupiać się na temacie pobocznym, czyli zaczyna się tłumaczyć, co tam się kiedyś wydarzyło. Umiejętność prawidłowego skupienia pozwoli ci się przed tym obronić. Inny powód, dlaczego warto ćwiczyć uwagę, no to stan flow, już też kiedyś omówiłem. Dzisiaj pokrótce tylko powiem jednym zdaniem, na czym on polega.
Jest to stan, kiedy nie docierają do nas żadne bodźce zewnętrzne. W stanie tego czerpiemy przyjemność z własnej pracy i niejako zatracamy się w tej czynności. No, jest możliwe pracowanie, oddawanie się takim pracom na przykład umysłowym i jeszcze byciu z tego zadowolonym. Lepsze skupienie to także kontrola emocjonalna, bo uwaga jest regulatorem emocji. I na pewno jestem przekonany, że czujesz to, na czym się skupiasz w momencie, kiedy na przykład się zdenerwujesz. Na chwilę albo dłuższą chwilę twoja całkowita uwaga skupia się na tym, co cię zezłościło. I jeżeli nie masz tej umiejętności zauważania tego stanu, to cała twoja uwaga będzie się skupiać na negatywnych odczuciach. Natomiast skupienie się na pozytywnych uczuciach uwalnia umysł. Powiem, że nawet stajemy się wtedy bystrzejsi, kreatywniejsi. Jak skupienie może wspomóc słuchanie? No bo słuchanie bez skupienia jest niemożliwe. Mówię tu oczywiście o takim prawdziwym słuchaniu. Czyli nie tylko słuchanie, ale prawdziwe usłyszenie tego, co dana osoba ma do przekazania. Nie na poziomie słów, nie tylko przynajmniej, ale właśnie między wierszami. I niestety słuchanie dzisiaj to naprawdę towar deficytowy. Zwykle słuchamy z intencją odpowiedzi, a nie z intencją zrozumienia. Ktoś mówi, a my już formułujemy odpowiedź w głowie. No i rzecz jasna, to nie jest prawdziwe słuchanie. Uwaga, a empatia? No pewnie, że jest powiązana. Jeżeli nie skupimy uwagi na innych, na świecie niemożliwa stanie się empatia. No nie można adekwatnie okazać drugiej osobie empatii, jeżeli nie jesteśmy uważni na to, co dzieje się z nią emocjonalnie. Nie ma takiej opcji. I coś, co mnie mega kręci, czyli samoświadomość. No bez umiejętności zwrócenia uwagi na siebie stajemy się bezbronni wobec emocji, własnych emocji. Bo dzięki samoświadomości, czyli uwadze skupionej na nas samych, możemy zauważyć własne uczucia, reakcje i radzić sobie w sposób przyjazny nie tylko dla siebie, ale także i innych. Dlatego uwaga pomaga regulować, tak jak wcześniej powiedziałem, nasz stan emocjonalny, nasz stan wewnętrzny. Oczywiście to tylko niektóre powody, dla których umiejętność skupienia i kierowania naszą uwagą są ważne. No dobrze, więc w jaki sposób rozwijać Jankowicz skupienie i przenoszenie uwagi? Chcę zacząć od tego, jak możesz pomóc sobie w takiej typowej sytuacji. Zanim przejdę do konkretów, tutaj taki mały odnośnik. Kiedy masz na przykład przeczytać książkę, ale kusi cię, żeby zajrzeć na Facebooka, A kusi na pewno, bo nawet mnie już kusi w tym momencie, kiedy nagrywam ten podcast. Jeżeli masz coś do zrobienia, co wymaga skupienia, usuń wszystkie rozproszenia do czasu, aż nie nauczysz się ignorować. Wyłącz telefon, komputer, telefon, wszystko, co może być potencjalnym rozpraszaczem. Już się uprzedzam, nie będzie to łatwe. Sam fakt, ja pamiętam jakiś czas temu, gdy wyłączałem telefon, włączałem tryb samolotowy. Jezu, pół godziny czy godzina bez bycia w kontakcie ze światem to była jak dla mnie wieczność. No, dlatego ten temat dotyczący social mediów i dopaminy na pewno się pojawi. Wyznacz sobie także czas pracy, na przykład 1 godzinę i w tym czasie tylko czytaj. Zanim usiądziesz do czytania, rzecz jasna, przygotuj sobie wszystko, czego będziesz potrzebować. Jeżeli robisz notatki, przynieś sobie notes, długopis, nie wiem, kawę, szklankę wody, cokolwiek co pijesz. Nie brzmi to jak jakieś magiczne sposoby, ale to właśnie małe kroczki spowodują to, że będzie ci się chciało w ogóle podjąć jakiekolwiek działanie. A jak by można było to konkretnie, tak jak wcześniej mówiłem, opisać? Jedynka, zrób listę zadań. Chyba najgorszym wrogiem koncentracji jest niewiedza. Na czym w danym momencie musimy się skupić, dlatego zacznij od sporządzenia listy zadań. Stworzenie takiej listy zadań będzie oczywiście wymagało wprowadzeń do stanu najwyższego skupienia i najlepiej, jeśli się stanie to twoim rytuałem. Czyli zanim cokolwiek zaczniesz, napisz, co ty w ogóle zamierzasz robić i ile mniej więcej może wymagać to pracy. Musisz mieć jakiś plan, takie na hurra, no to uważam, że nie jest najlepszą opcją. Dwójka, zadbaj o właściwy stan emocjonalny. No tutaj już mogą zacząć się schodki. No zastanów się, jakich emocji doświadczasz w danej chwili. Nie walcz z nimi. To nie jest twój wróg, nie ma czegoś takiego dobra emocja, zła emocja. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób je odczytasz i jaki nadasz im sens. Więc zaakceptuj daną emocję, a potem skup się na niej tak, żeby można było ją włączyć do swojej pracy. Ja bym tutaj też zalecił, żebyś odpowiedziała sobie na pytanie, co osiągnę od razu, co w przyszłości dzięki temu, że teraz będę pracować w skupieniu. Dzięki temu twoja motywacja się zwiększy, no i oczywiście twoje pozytywne nastawienie także.